Badanie. Dostaliśmy niespodziankę.
Tu pirat jest.
Hejka, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Lecimy do lekarza. Dzisiaj mam badania. Zajmuję się w tym tygodniu badaniami typowo kobiecymi, czyli będzie badanie hormonów i badanie ogólnie ginekologiczne. Trzeba sprawdzić co nieco, więc muszę tam za chwilę się zbierać, bo miałam być przed, słuchajcie, 10:30. Mój mąż w ogóle już jest na badaniach, on dzisiaj też ma swoje badania, więc mamy taki dzień razem z moim mężem. Wziął sobie wolne. Jutro mamy dzień za to razem z Eliaszem, dlatego że są zajęcia dzieci i rodziców w przedszkolu. Ciekawie to brzmi. Widziałam, że już jakieś tam fajne rzeczy zaczęli tworzyć, więc może się zapowiadać całkiem fajnie. Plus Eliasz już zaczął śpiewać piosenki, <laughs> więc prawdopodobnie będzie występ. Jest bardzo zaoferowany, codziennie te same piosenki słyszę w jego ust. Jeszcze mojemu mężowi powiedział, że no to jest niespodzianka, <laughs> ale ją zdradził, <laughs> bo ciągle śpiewa te piosenki, więc będzie interesująco. Dobra, lecimy, bo trzeba już wychodzić, jest 10:03, a powinnam już być, a tam idę jakieś 15 minut około. Jesteśmy w domu, nawet zjedliśmy lunch z moim mężem. Mój mąż zrobi sobie odpoczynek, wziął nap tak zwany. Ja przy okazji montuję filmy już na ten tydzień, bo wyjeżdżamy znowu, jedziemy do Isan, do naszej teściowej, do teścia. I słuchajcie, chciałam Wam dać znać, jak było u lekarza, jakie są różnice między tym polskim lekarzem a tym koreańskim lekarzem, dlaczego w ogóle byłam u lekarza. I ja jestem rocznik 8-7 i w Korei jest tak, że w jednym roczniku idą parzyste, w drugim nieparzyste, więc w tym roku była moja kolej, żeby pójść do lekarza. Ja zdecydowałam się oczywiście na ginekologa oraz na badania ogólne. U ginekologa miałam badania szyjki macicy Oraz cytologię, więc tutaj będę czekała na wyniki. Do tego było badanie krwi i z badania krwi dodatkowo wzięłam sobie badanie hormonów. Był oczywiście mocz, badany był wzrok. Mam bardzo dobry wzrok w jednym i w drugim oku. Nie widziałam tylko tych najmniejszych cyferek, więc myślę, że jest dobrze. Bardzo szybko w ogóle to przeszło, więc pytanie, czy były te badania takie dokładne. Ogólnie, no tak jak przypuszczałam, moja waga bardzo dobrze działa i ważę teraz 60 kg, 60.2, czyli 60 i tam dwójeczka po kropeczce. I mierzę, nie wiem jak to tu wychodzi, ale 53,7, więc prawie 54, raczej co ja gadam, 154 centymetry wzrostu, tak? Nie, metr 54, Jezus Maria, jestem nienormalna. Nigdy nie byłam dobra w liczbach, obojętnie jakich, nie pytajcie. I przez to, że wzięłam badania hormonów, które oczywiście wynik później dostanę, to zapłaciłam dodatkowe 17 tysięcy. Ogólnie te badania co drugi rok są w Korei za darmo, więc nie musimy się przejmować jakimiś kosztami dodatkowymi. Też to jest opcja dlatego, że jeżeli jakieś schorzenie wykryją w trakcie tego badania, to jest możliwość, że państwo większą część na przykład leczenia tego badania pokryje ze swoich środków. Czyli na przykład jeżeli wykryją nam raka, jeżeli wykryją nam inne choroby, to wtedy to leczenie jest w większości pokrywane przez rząd koreański. Więc to jest też bardzo ważne. Mój mąż za każdym razem wspomina, jeżeli mają coś wykrywać, to najlepiej wtedy, <laughs> kiedy badania są przez rząd, więc to jest taka <laughs> opcja. Jeżeli mieszkacie w Korei, to zwróćcie na to uwagę. Warto korzystać, bo naprawdę, wiecie, trzeba się badać i lepiej, żeby coś wykryli wcześniej niż za późno. Mój mąż miał badanie w ogóle gastryczne. W Korei jest duży procent raka jelita, dlatego że Koreańczycy mają do tego typu raka predyspozycję, więc badają się bardzo często. Nawet u mnie w rodzinie, u męża był rak jelita, mój teść miał, więc to także w Korei jest bardzo ważne, żeby badać często tutaj właśnie i jelito, i żołądek, ogólnie ten Ta okolica właśnie trawienia, okolica trawienia, no i co ja gadam. <laughs> Ale ten rak jest tutaj bardzo popularny i Koreańczycy zwracają dużą uwagę na to. I on ogólnie przez państwo jest refundowany, więc bardzo szybko przechodzi się z badania do leczenia, do usuwania, więc bardzo ważna informacja. Co my będziemy robić dzisiaj? Prawdopodobnie pójdziemy po prostu coś zjeść, obiad razem z Eliaszem, więc nic ciekawego, ale za to jutro, słuchajcie, jesteśmy zaproszeni do przedszkola i są zajęcia dzieci razem z rodzicami, więc pewnie jutro Was wezmę po części. Nie mogę tam nagrywać za dużo, dlatego że nie mamy pozwolenia na nagrywanie, więc nie wiem, czy będę mogła Wam coś pokazać, ale tak chciałam poinformować, że wybieramy się tam. Dobra, lecę dalej do pracy, bo chciałabym skończyć film na niedzielę, żebym miała wolny weekend. Lecimy na zajęcia. Dzisiaj są zajęcia specjalne razem z rodzicami u Eliasza w przedszkolu, więc będziemy robić coś w drewnie, z tego co kojarzę. Bardzo fajne są w ogóle takie zajęcia. Raz do roku mamy okazję spędzić trochę czasu z dziećmi oraz zobaczyć, jak to tam wygląda w przedszkolu. Rok temu robili kwiatki, w tym roku właśnie coś z drewna będziemy robić, więc zapowiada się ciekawie. Eliasz tutaj biegnie, jak zawsze troszeczkę spóźnienie, ale tym razem nie przeze mnie, bo ja się ogarnęłam. Zdążyłam wszystko zrobić na czas, a mój mąż oczywiście się spóźnił. Ja nie wiem, czy wasi mężowie też tak mają.
If this is truly meant for me, why the hell am I still out here waiting? Don't know why the city lights don't shine on me. Break my back and grind my teeth for a paycheck.
Skończyliśmy zajęcia i teraz wybieramy się po okulary mojego męża. Dużo szybciej wyszło, więc naprawdę fajnie, bo dzisiaj wyjeżdżamy do Iksan, więc lepiej, żeby mój mąż miał okulary w międzyczasie. Strasznie tu głośno, jak zawsze przy tych głośnych ulicach i było naprawdę fajnie na zajęciach. Niesamowicie się bawiliśmy, zrobiliśmy fajną skrzyneczkę. Eliasz będzie miał na swoje pierdołki, na przykład na swoje kredki, które wszędzie rozwala. I jeszcze coś. Graliśmy, dostaliśmy kawkę do wypicia. I think we can go here left. Wait.
Kawkę do wypicia, jakieś ciasteczka, więc bardzo fajna zabawa razem z rodzicami. Raz w roku taką przyjemność mamy. Jeszcze jedna jest to wtedy, kiedy mamy zajęcia sportowe, taki dzień sportów u nas w przedszkolu, to wtedy także mamy możliwość przyjścia i zobaczenia, jak to tam wszystko wygląda. Bardzo przyjemnie było, wszystko fajnie zorganizowane, więc jesteśmy zadowoleni.
Another failed relationship, guess it's back to situationships. Till this old dying soul feels half alive. I've looked for opportunity from East LA to Tennessee, and I hope it comes by 2025. There's a four-way stop on a one-way road.
Opa, you can tell us how much you pay for your glasses.
I need to check.
You can check.
396.
For everything.
The discount for glass, 20% discount, and lens 30% discount. And this is total.
Ah, thank you.
Huh?
All these holes in my chest from the war inside. Baited by the hook, and now I'm terrified to look at my story through somebody else's eyes. There's a four-way stop on a one-way road.
Jesteśmy w Gongju? Gongju, niedaleko Iksan, pomiędzy tak naprawdę Iksan a Sejong. Ja dzisiaj wybieram się do Sejong, do koleżanki, do znajomej, żebyśmy mogły spędzić razem czas. Mój mąż idzie do znajomego na ślub. Ja nie zdecydowałam się pójść na ślub, bo po prostu już byłam, nikogo tam nie znam, a po drugie, no nie, jakoś nie jestem fanką koreańskich ślubów, wesel, więc po prostu nie ma sensu, żebym się tam męczyła, a przy okazji mogę przecież pójść i pojechać odwiedzić moją koleżankę, którą nie widziałam od czasu, aż się wyprowadziłam ze Sejong, więc to już prawie 2 lata. 2? No, więc to jest fajna okazja, żebyśmy my po prostu sobie osobno spędzili czas.
Ja jadę do Sejong autobusem.
챙겼어. 여기 안에.
To chyba ten takie szybkie autobusy, gdzie się normalnie rezerwuje miejsca siedzące, dlatego będę jechała do Sejong jakieś 20 minut około, tak mi się wydaje, jak dobrze pamiętam. No, Gongju to taka mała miejscowość, troszeczkę historyczna, ale nie ma tutaj tak, to nie jest takie typowe miasto historyczne, jak ostatnio byłam w Jeonju czy w Gyeongju. Tutaj naprzeciwko jest bus terminal, do którego zmierzamy. Najpierw muszę kupić bilety. Chciałam kupić przez internet, ale niestety nie udało nam się kupić.
Elia?
Where?
Toilet?
Witajcie w Iksan. <laughs> Jesteśmy już tutaj drugi, trzeci dzień, dwie noce, 3 dni, niecałe 3 dni, a nic nie nagrywałam, bo spotkaliśmy się z teściem. Spotkałam się z moją koleżanką, bo pojechałam do Sejong się spotkać, dlatego że nie widziałam jej przez 2 lata. Od kiedy wyprowadziłam się do Busan, nie mieliśmy okazji się spotkać, więc jak tylko się okazało, że będziemy jechać, mój mąż idzie na ślub, na którym ja już byłam, więc nie było sensu po prostu chodzić na każde śluby, które wyglądają tak samo, a ja ludzi nie znam. Więc wybrałam się do Sejong, to była dobra okazja, żeby się właśnie spotkać, pospędzać trochę razem wspólnego czasu. Nic nie nagrywałam, bo nie było dużo czasu, też się nagadałam <laughs> z koleżanką. I teraz jesteśmy na tym festiwalu kwiatów. Tutaj troszkę spędzimy czasu, pochodzimy, popatrzymy, co ciekawego mają na takim festiwalu i potem zjemy lunch i będziemy zmykać do Busan. Taki jest na dzisiaj plan, więc zobaczmy, jak to w ogóle wygląda.
Face.
Mój mąż mówi, że ogólnie te figury z kwiatów przedstawiają też różne ciekawe miejsca w Iksan. Nawet są informacje. A tutaj to w ogóle przedstawia twarz. Dajcie znać, czy widzicie tutaj twarz, czy nie. W tym kółeczku.
Dlaczego?
No bo później... Tu chcesz pisakiem? Patrzcie, co dostaliśmy zdjęcie, dostaliśmy torbę, Eliasz dostał balony, a sam zrobił też sporo rzeczy. Więc udany dzień. Tu jest bardzo dobre białe kimchi, spróbujcie kiedyś. Ja mam mat kimchi, będę używała do tteokbokki. Mamy też bardzo dużo różnego rodzaju. Mamy z rzodkwi, z czego to jest? Chyba z jakichś łodyg. A to są te łodygi właśnie z rzodkwi. I dalej co mamy? Kimchi zwykłe, mamy z zielonej cebulki. Mamy mniejsze opakowania kimchi. Tu są te większe i ceny są całkiem spore, bo 30 tysięcy, tutaj jest 34 tysiące. No więc kimchi trochę kosztuje. Tu chyba jest tak, sliced radish, czyli z rzodkwi białej. Białe jest dobre na grilla. Why it's so expensive?
Gdzie mojego?
To jest twoje.
Moje.
A ja nie wiem, czy...
Mama, to jest mamelia.
Tak. Dobrze, mamy...
Mama, co robiła?
No, tata.
Nie!
Tata. Mami tata, dużo tata.
Oh, good. Healthy flour.
Mama!
No.
Mama, to jest...
Przyszedł do nas ryżyk i ja kupuję sobie tutaj z panem królem na wierzchu. W ogóle nazywa się Wang Bapsang i najlepiej nam smakuje. Kupujemy 5-kilogramowe, dlatego że no oczywiście nie zmarnujemy, nie zużyjemy tyle tego ryżu. Też nie mamy dodatkowej lodówki. Jak wiecie, w niektórych mieszkaniach w Korei są dwie lodówki. Jedna jest taka lodówka do kimchi, a druga klasyczna, zwykła. My mamy tylko jedną lodówkę i raczej nie będziemy kupować tej drugiej, bo po prostu nam nie jest to potrzebne. <laughs> Nie mamy aż tyle, nie kupujemy tylu warzyw, nie kupujemy tylu, nie używamy tyle kimchi, ale też nie zużywamy tyle ryżu, dlatego zdecydowaliśmy się mieć tylko jedną lodówkę, chociaż czasami by się tak przydało, dlatego że latem no niestety te warzywa dużo szybciej tracą na jakości, owoce, warzywa i w lodówce nie mam tyle miejsca, ale chyba lepiej już kupować częściej coś świeższe niż na przykład pakować to do lodówki i czekać, aż się zużyje. Ja wkładam ryż do lodówki z powodów oczywiście robaczków, które czasami zalegają w ryżu i niestety później no nie są, nie, ten ryż jest ciężki do umycia, do zużycia, dlatego wolę kupić mniejsze opakowanie częściej niż na przykład jakieś duże i później się przejmować tym, że możemy tego ryżu nie zużyć. Czy Wy też ostatnio macie to, że nic ciekawego nie leci w Netflixie? Po prostu nie mogę nic znaleźć. Obejrzałam ostatnio... Zaczęłam oglądać tą serię Love is Blind, kolejny sezon, chyba 9 i po prostu odpadłam, nudny na maksa, nic ciekawego się tam nie dzieje. Pary takie sobie, widać, że już coraz bardziej lecą na influencerstwo niż na znalezienie prawdziwej miłości, chociaż wiecie, to jest program, więc Pewnie większość oczekuje jakiegoś wielkiego influencerstwa po takich programach. I jeszcze jedna rzecz chciałam Wam powiedzieć. Siedziałam wczoraj z moim mężem tutaj na tej kanapie, sobie siedzimy i nagle ktoś do nas dzwoni. Dzwoni do drzwi o 9 albo 9:15, coś takiego. Dzwoni do nas nasz sąsiad z dołu. Przyszedł z pracy i żona mu naskarżyła na nas, że jesteśmy za głośno. Najlepsze to jest to, że nie byliśmy cały weekend w domu i dostaliśmy taką informację, że jesteśmy za głośno i że ciągle tylko słychać, jak dziecko biega. Przyjechaliśmy o 16, o 16, 17 do domu, no, nie, nawet później. 17, 18 do domu. I po prostu tylko wprowadziliśmy rzeczy do mieszkania. Eliasz zjadł kolację, wykąpał się i tak o 20 już leżał z moim mężem i zaczynali się kłaść do snu. I dostaliśmy niespodziankę, tak, że jesteśmy za głośno, że dziecko biega. Ja po prostu nie mogę z tego, że nas nie było cały weekend. Wyjechaliśmy na cały weekend w piątek, wróciliśmy dopiero w niedzielę i dostaliśmy taką informację zwrotną, więc chciałam powiedzieć, witajcie w Korei, witajcie w jakimś takim podejściu typowo mój dom i ja myślę tylko o sobie. I nasz syn tak naprawdę idzie się kąpać i spać, bo idzie spać o 20, 20 góra pierwszej, ale od tej 20 już leży w łóżku. Czyta książkę i rozmawia z tatą czy ze mną, a nie. No. Więc to chciałam Wam powiedzieć, że znowu mam niemiłą sytuację z naszą sąsiadką. Zobaczymy, czy to się rozwinie mocniej, czy po prostu to była jednorazowa sytuacja. Ja raczej nie będę się tym przejmowała. Poinformowałam, że ogólnie mam to gdzieś mojego męża, że ja mieszkam tutaj i ja żyję tutaj, a nie jestem duchem, który chodzi po mieszkaniu i mnie po prostu nie słychać. Niestety to zależy, jak spotkacie sąsiadów, jakich macie sąsiadów, to naprawdę od wielu czynników zależy i jak widzicie, ja i na przykład moja inna koleżanka mamy problemy z sąsiadką. No i tylko to jest to, że oni nic nie mogą nam zrobić, my nic nie możemy im zrobić, mogą sobie tylko dzwonić i gadać, ale najlepsze to jest to, że jest ogólnie tak, że nie powinno się chodzić do sąsiadów face to face, tylko po prostu powinno być dzwonienie do Kyombishil, czyli do ochrony, a tutaj ktoś do nas przyszedł i zadzwonił. Więc mam nadzieję, że tej sytuacji już więcej nie będzie, a jeżeli będzie, no to to już jest ich sprawa, ja nie będę się tym przejmowała, bo ja tutaj żyję i mieszkam i mam zamiaru normalnie funkcjonować jak normalny człowiek w tym mieszkaniu. No.
Czyli widzicie, powrót starych spraw ostatnio nas zaczyna nękać. Why he is so closing fast this door? Przyjechaliśmy na dół do garażu, żeby zamontować nasz bagażnik na rowery do samochodu. Niestety, żeby właśnie dostać tą tablicę rejestracyjną, to trzeba najpierw zamontować bagażnik i pokazać zdjęcie. Nie wiem, z jakiego to jest powodu, <laughs> dlaczego tak, ale może muszą zobaczyć, jak to wygląda. Jestem ciekawa, jak my to zamontujemy. Pierwszy raz będziemy robić, więc to jest taki pierwszy test. Przy okazji może Wam pokażę, może ktoś będzie zainteresowany, jak to wygląda. Takie montowanie bagażniku na sam bagażnik samochodu, bo to nie mamy tego haka, więc on jest inaczej montowany.
Nie to tak jest!
Małpa jesteś?
Trzeba.
Tu pirat jest.
A ja chciałem pirat.
Pokażę Wam szybko, co kupiliśmy i mamy strój dla Eliasza pirata na Halloween. Eliasz chciał, wybrał sobie go takiego, więc mam dla siebie. Kupiłam ziemię, bo ostatnio przesadzałam kwiatki, dwa woreczki, bo jedna jest taka klasyczna ziemia, a druga jest z dodatkami specjalnie do Monster lub coś tym podobnego. Mamy też taki trzepaczek, jedzonko dla rybek. Tutaj mam do postawienia, do psikania wody dla kawy. I mam też dwa opakowania. Nic wielkiego za dużo nie kupowałam, ale też nie chciałam. Tutaj też chciałabym się z Wami pożegnać, bo to już jest koniec mojego weekly vloga. Mam nadzieję, że Wam się film podobał. Jeżeli tak, to zapraszam Was do polajkowania, subskrypcji kanału i będziemy się widzieć kolejnym razem. Mam nadzieję, do usłyszenia. Pa!